To look for znaczy szukać. To look for. I'm looking for znaczy szukam. Powtórzcie na głos. I'm looking for. Świetnie. Jak powiedzielibyście, szukam mojego telefonu? I'm looking for my phone. I'm looking for my phone. Have you seen it? Znaczy, widziałeś go? Have you seen it? Szukam mojego telefonu. Widziałeś go? Nie, nie widziałem. I'm looking for my phone. Have you seen it? No, I haven't. I'm looking for my phone. Have you seen it? No, I haven't. On the table znaczy na stole. On the table. Powiedzcie, szukam mojego telefonu. Widziałeś go? Jest na stole. I'm looking for my phone. Have you seen it? It's on the table. I'm looking for my phone. Have you seen it? It's on the table. Pamiętacie, jak powiedzieć wydaje mi się, że? I think. That jest opcjonalne. I think. Powiedzcie, szukam mojego telefonu. Widziałeś go? Wydaje mi się, że jest na stole.
I'm looking for my phone. Have you seen it? I think it's on the table. I am looking for my phone. Have you seen it? I think it's on the table. A jak powiedzielibyście, szukam moich kluczy. Widziałeś je? Wydaje mi się, że są na stole. I'm looking for my keys. Have you seen them? I think they're on the table. I'm looking for my keys. Have you seen them? I think they're on the table. What are you looking for? Znaczy, czego szukasz? What are you looking for? Powiedzcie, czego szukasz? Moich kluczy. Widziałeś je? Wydaje mi się, że są na stole. What are you looking for? My keys. Have you seen them? I think they're on the table. What are you looking for? My keys. Have you seen them? I think they're on the table. Powiedzcie, czego szukasz? Mojego telefonu, widziałeś go? Wydaje mi się, że jest na stole. What are you looking for? My phone. Have you seen it? I think it's on the table. What are you looking for? My phone. Have you seen it? I think it's on the table. Podobają Ci się nasze lekcje i chcesz nauczyć się więcej? Skorzystaj z naszego kursu Angielski od podstaw, który zapewni Ci solidne fundamenty niezbędne w nauce angielskiego. Kurs zawiera 32 godziny lekcji wideo, które koncentrują się przede wszystkim na mówieniu. Link do kursu znajdziesz w opisie poniżej.